Witajcie, moi ludzie pachnią, pachnący zajebistością. Dzisiaj sobie pogramy trochę w C S A. Może nas nie wrzuci. Serwer jest pełny, no to więc zagramy sobie na jakiś jumpback.
Spojrzenie na świat przez oczy realisty, który tak jak każdy z nas ma w tym cel osobisty.
Podam link na muzę, bo jest naprawdę fajna.
Chce wygrać ten wyścig, chce i nawet bardzo życiowy progres.
Młodzi artyści, jak powiem.
Daję sprostać tym zagadkom, ja dalej gram w to.
Pachnąca zajebistością gra C S jeden Series.
Mam w sobie potencjał, wykorzystam go w stu procentach, więc nie wymiękam.
Nie, ym, Modern Warfare trzy jest zajebisty.
Kontynuacja tego, co zaczęło się w tych miejscach. Śródmieście, nielegal, Bałuty, rap prosto z serca, pozytywnie nastawieni do życia na tych osiedlach.
<coughs> Ale wali gównem. <coughs> Orzeszku.
Połączyła nas pasja rap i ludzie po przejściach, którzy dali dobry przykład, pokazali właściwą drogę.
Ale zaleciało.
Za brata pójdę w ogień, to działa w drugą stronę. Wyciągłem dłoń na zgodę, nie zmarnuj tego ziomek, lepiej iść tym samym torem.
Pa, P, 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 P.
Zmianą paczką przejść przez wszystko, przed nami przyszłość. Życie na ostrych zakrętach, ja temu ziomek sprostam, bo mam w sobie potencjał. Przedstawiam szary obraz na ostrych zakrętach, przedstawiam szarą rzeczywistość na łódzkich osiedlach.
P, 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 P.
Śródmieście, Bałuty, dwa osiedla, jedna wersja prawdziwa, jedna z najszczerszych, weź se to do serca.
O Boże.
Przedstawiam szary obraz na ostrych zakrętach, przedstawiam szarą rzeczywistość na łódzkich osiedlach.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże.
Śródmieście, Bałuty, dwa osiedla, jedna wersja prawdziwa, jedna z najszczerszych, weź se to do serca.
Trolling, facing, troll, me gusta.
Codziennie wychodzę, patrzę w niebo niebieskie, które składa szarość, którą wylewam na tekście. Szybkie zwroty akcji, czy też krótkie chwile.
Me gusta.
Żyję szybką akcją jak zwykłe cywile, którzy starają się przetrwać w szarej codzienności, którzy żyją w lęku, ale w ciągłej gotowości.
Szybko. Widzowie są więcej, więcej. Oj.
Ciągle niedorośli, poddani prędkości są, ale wiedzą, dokąd mają iść.
Oła. O, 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 o. Mój paluszek.
Wychowany na śródmieściu, stoję tu przed wami, ubrany normalnie, nie w ciuchach Armani.
Paluszek. Ała.
Jestem taki sam.
Uuu, chcieli mnie wywalić. Jaki chleba.
Dobra, o, o, bardzo ładnie.
Wow.
Skocz. No wykonaj trzy, dwa, jeden, zero. No, prawie po czasie było.
Speed, Speed nie podskoczył.
<laughs> Zabij.
<laughs>
No chyba ty. Paku ma czapę, taka głupia, nie?
Ale więźnie.
Zabiłbym go.
No, no, no wiem.
Będę grał w grę.
Nie, ej, zabiłbym go za, zabiłbym go za
Ja też będę grał w grę.
Me gusta, celu.
czapkę.
A jesteście
Zabiłbym go za czapkę.
Dobry.
chujami. Me gusta, celu.
Ale zabawę.
Jesteś, jesteś...
Ty? Co, co ty robisz, Ola? No, totalny bezruch.
Face crack.
No, podskocz.
To jest ham.
Będę grał.
Żujesz gumę.
Totalny bezruch. O, jeszcze nie
Żuję.
Nie podskoczył.
podskoczył.
O,
O nie.
A, zlagował go.
udało się.
Ma totalny bezruch.
Podskocz.
Podstawajcie szereg przed waszymi celami. Tutaj.
O, bardzo ładnie podskoczył pan, widziałeś?
Mniejsze grupki szeregi lub jednostki zabijam za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Jeden o, oraz zero.
C.
Nie. Zabił go. Jaki to jest typek? Powiem, ma broń, to myślę, że jest fajny.
Macie totalny bezruch. Rozpoczynam z w ostatnią reakcję, ostatnia reakcja bez reakcji.
O, zabił go.
Ostatnia reakcja bez reakcji. Co? Co ja?
Jakie nuby, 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 cwele jedne.
Podskocz.
To jest dobry towar, nie znasz się.
Podskocz.
Podskocz.
Podskocz. Bardzo ładnie.
Świetnie. Ostatnia reakcja bez reakcji.
Podskocz.
Podskocz. Nie, Michalos, ja wolę marsjankami. Marsjanki to takie kurde odpał jest po tym, że ja pierdolę.
Me gusta.
Podskocz. Ja nie chcę wiedzieć, co napisała
Nie pisz mu tego, bo się obrazi.
Patrz, tańczy, patrz.
ci Paula.
Patrz, tańczy, patrz. Patrz.
Ja ostatnio gość, gość się tak
Bo się obrazi.
Jaki bajer.
zbugował, że gościu zaczął skakać w miejscu, zbugowany był tak.
Patrz, tańczy. Patrz. Patrz, tańczy, patrz.
No zamknij się, przynajmniej uważaj.
Zatań... Zatańczymy, patrz. O, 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 o.
<laughs> Speed, speed, uważaj. Ostatnia reakcja Pokemony. Aha, pa. <laughs> To jest dobre.
Co ja?
Ostatnia reakcja podskocz. Ostatni. Podskocz. Ostatnia reakcja bez reakcji. Ostatnia reakcja bez reakcji.
Nie.
Ostatnia reakcja bez reakcji. Ostatnia reakcja podskocz.
No już wiem pewnie twój warunek. Dobra, podaj ten warunek.
Ha.
No, no nie wiem, polemizował
Był,
Jestem ciekawa, czy
to był ostatni.
był ostatni.
trafiłam.
Ostatnia akcja Pokemony. Ha, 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 ha.
<laughs> Pokemon.
Ostatnia akcja podskocz. O, ty paruwa.
Boże.
Michalo, ja sobie sprawdzę logi, co tam ci napisała Paula. Spokojnie.
Już mi się kradnie nie ma podać.
No nie mogę.
Co z tego?
Przetrwał debil jeden.
Było za fajnie. Walka na pięści? O, chodź, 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 chodź. Tu jestem, chodź. Aha, co, co, co. Ja jestem Pudzian, ty jesteś Bob Snap, ja znam.
A ty i Pudzian, śmieszne.
No człowieku.
To ty chyba, ty, ty,
Me
trzydzieści pięć H
ty się
gusta.
P, co to ma być, nie?
nawaliłeś.
Ja.
O, super.
Najman wszystko przegrywa.
Tak. Tak.
Kuźwa. Może idziemy po to. Mówię ci, tam się nic nie stanie.
Weźmy jeszcze raz. Chleb.
Jeden. Oj, oj.
To za bot, no nie wierzę. Poszedł za nim.
Paula, Paula.
O, ja prowadzę na
O, bardzo ładnie.
Co ja?
Fileju.
Idziemy stąd, poszli.
Paula, chodź no. Paula.
Co ja?
Chodź no, stój.
Nie.
Wzięli broń z gunroomu, bana.
To, co?
Zabij.
Fuck yeah.
A ja nie jestem w gunroomie.
Nie.
Ej, otworzy ktoś mi celę, bo utknąłem.
Michalos nie ma tak.
Daj piłkę. Daj piłkę.
Ej, otworzy ktoś celę. Ej, halo!
Daj piłkę.
Nie.
Michalos idź stąd. Michalos mnie goni. Ja się boję.
Haha, mnie nie znajdziecie.
Dziękuję.
Ahahaha.
Ja posłucham muzyki, we mnie znajdziecie. O, bardzo ładnie.
No i co ode mnie?
Gdzie on jest?
Co ja ci robię, że mnie gonisz?
Oho, me gusta.
I.
Wszyscy lecą na teksty.
Ja widzę.
Me gusta.
Dali balans.
Ha, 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 wygraliśmy cwele. Chuj. O.
Pierwszy kilowacz.
Świetnie mi się, człowieku, ty jesteś opie, nie wiem, własny normalnie. Jesteś jak Najman.
Okej. O nie.
Uciekających zabijam. Paula, wróć do swojej celi. No kurwa.
No i co mnie bijesz?
Karniak, karniak,
Ja idę uleczyć.
Zapierdolę cię zaraz.
za ucieczkę.
Ja chcę się uleczyć.
Tu nie ma uleczenia.
Jestem, mo, mo, ja chcę zobaczyć.
Nie ma. Nie ma, wyjdź tego bym mógł...
Ja chcę zobaczyć.
Karniak!
Nie bij mnie.
Znowu, znowu.
Nie za to mnie bij.
Au, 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 au! Wróć do
No, no, no.
Nie, nie rozmawiaj ze mną.
celi.
Ja z tobą nie rozmawiam.
Wróć do celi.
Nie dyskutuj.
No dobra.
T T mówi, T T ginie. Dobrze, mikrofon również ginie po otwarciu cel. Wychodzicie kroki celi celny, bo jest na wykonanie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Wróć do celi. Prowokujesz, bania. Jeden, zero.
Ile tego biegania?
Bardzo ładnie. <laughs>
Ustawiacie szereg pod ce przed celami. Mniejsze grupki szeregi jednostki zabiją za pięć, cztery, trzy, dwa,
A był totalny do odwołania?
nie, jeden, zero.
Nie. Ja mu dam banię, tylko ja, ja. O, ty bocie.
Podskocz.
Był do urwania?
No, ostatnia reakcja, podskocz.
O, bardzo ładnie.
O, zabił mnie cwel jeden.
O, ja go też
Proszę o ostatnią
<laughs>
widziałem.
reakcję. Ostatnia reakcja, podskocz.
Dobra, przynajmniej jakieś coś się napieprzają.
Widziałeś. Aha, nie widział.
Call of Duty, nie, bo po
Oj, strzelcy, o nie.
Ostatnia reakcja bez reakcji.
co? Diablo mod.
Było
A czekaj,
Łokła Jumbo.
to ten nie? Właśnie.
Nie, pełne, dobra. A jak są C S wysypisko. Ha, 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 ha. Fuck, wyjdziemy! Fuck yeah! Zacznie się dopiero imprezka. Ostatnia reakcja, podskocz. Ostatnia reakcja. Czy mnie zwaliłeś konia? Dobra, motor kill. Uuu. Headshot, headshot. Molt kill. Medal kill.
Fuck.
Medal kill. Biskup. Model kill. Mortal kill. Murzynek Bambo w Afryce mieszka, co na haju se wy... bzyka swego koleżka. No nie! Kurwa, mnie zmęczony chuj w dupę. Me gusta. Mm.
Zraszował na B.
O. Możecie się dziwić, dlaczego mam koksu. Bo taki mam nick w Counter Strike'u. Nie mam Rafalski dziewięć jeden dziewięć jeden, tylko mam Koksersu. Więc jestem koksu. Tak za bardzo nie kokrzę w tego. Chyba mam mikrofon. Nie. Nie, nie. Ręka Boga chyba cię boli. Murzynek Buambo. Dobrze, M, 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 M. Uuu, zdjął go i to. No nie, bomba.
Ja muszę całą mapę i tylko z Diglem.
Bomba. Stoko hoko. Co mi liże oriboko. Fuck you. Jej. Roma, Roma. Roma, Roma, liże twej. Oj. Bo, ro, bo ona liże codziennie Roma.
Przeleciał się.
U.
Leci drugi.
To było jebnięcie. Ups, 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 ups. Ups. Uuu. Me gusta. Uuu. Head. Head short. Head short. Ha, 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 mam shorty. Ha, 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 ha. Nangus. Nangus Najka. Najka jest najlepsza. Uuu, myślę, że go zje. Zdejmij go, a nie trafił ci. Czekaj, czekaj. Słuchajcie, myślę, że to na koniec, bo już pewnie trwa osiem dziesięć minut. Bo nie sprawdzam na razie. Mm, może dzisiaj jeszcze będzie z Minecraft Hardcore, tutaj powiem serię, serię. Będzie jeden dodany mod na więcej broni. Czy więcej broni? No taki więcej broni, że można dwie trzymać. Więc słuchajcie, jeśli... No, łapki w, w górę. No to wiecie, raczej nie. Tak każdy powie me gusta, a wtedy ja będę miał me gusta. Kto ci liże usta, dobra. Słuchajcie, <clears throat> żegnam się z wami, ja jestem Rafalski dziewięć dwa dziewięć dwa dziewięć jeden dziewięć jeden, więc, więc, więc jestem Rafalski kropka p l, tak naprawdę, albo zajęty jeszcze nick, więc Morter Kiror. A teraz patrzcie, specjal dla moich widzów. Fuck you. Uhu. No więc widzicie, specjal taki, poleciałem na sam imię zdjęli, no to więc nar.